Ta niezwykle fascynująca historia rozpoczyna się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym we Frankfurcie. Adolf Hitler, wódz trzeciej Rzeszy, przygotowuje się do rozpętania drugiej wojny światowej, co było już oczywiste dla Franza Hasela i jego rodziny. Jako chrześcijanie z Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego żyli skromnie i bogobojnie, a Boże zasady wpajali swoim dzieciom od najmłodszych lat. Znany był im więc Boży pogląd na to, czym jest wojna i jakie konsekwencje ze sobą niesie. Haselowie tworzyli dobrą i szczęśliwą rodzinę, spędzając ze sobą beztroski i radosny czas. Prowadzili życie w zgodzie z dziesięcioma Bożymi przykazaniami, włącznie z szabatem, czwartym przykazaniem o święceniu soboty jako siódmego dnia tygodnia, pamiątki stworzenia. Pewnego wieczora Franz odebrał pocztę, której się obawiał. List z komisji poborowej. Franz miał zgłosić się do niej w najbliższą środę. Mimo tego, iż miał wówczas czterdzieści lat, dostał powołanie jako jeden z pierwszych i został skierowany do sześćset dziewięćdziesiątej dziewiątej Kompanii Saperów. Był tym faktem przerażony, gdyż jako adwentysta był zadeklarowanym pacyfistą. Dwa dni później, gdy Franz dotarł już do obozu poborowych w Nierstein i razem z resztą poborowych rozlokowany został w żołnierskich kwaterach, odszukał dowódcę swojego oddziału o nazwisku Brandt i prosił go o to, by nie musiał pracować w sobotę, zgodnie z czwartym przykazaniem prawa Bożego, a także by mógł spożywać pokarmy zgodnie z biblijnym podziałem na czyste i nieczyste, co sprowadzało się do niespożywania głównie wieprzowiny. Dowódca skierował go do porucznika Petera Gutschalka, który w mało przyjemny sposób zgodził się, ale ostrzegł go, że będzie mieć na niego oko. Franz miał zwyczaj codziennego czytania Biblii, którego nie miał zamiaru przerywać, nawet będąc wcielonym do Wehrmachtu. Niestety, każdego ranka i wieczora inni żołnierze przeszkadzali mu w czytaniu Słowa Bożego we wszelki możliwy sposób.
Przewodził im porucznik Gutschalk, który szczególnie upodobał sobie poniżanie i gnębienie go w tej sprawie. Franz cierpliwie, po chrześcijańsku, okazywał swojemu porucznikowi szacunek. Postanowił zachowywać się jak na ucznia Chrystusa przystało i przy każdej okazji, odpowiadając na jego zaczepki, cytował mu jakiś fragment Biblii, który wytrącał porucznika z równowagi, po czym ten dawał Franzowi na jakiś czas spokój. Franz wraz z kompanią był na czele frontu i sprawnie budował mosty na potrzeby ataku Hitlera na Francję, który nastąpił dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku i zakończył się całkowitym sukcesem armii niemieckiej, zajęciem Paryża i rozejmem w Compiègne. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku oddział saperów Franza został relokowany do Polski, gdzie stacjonując w okolicach Lublina, Terespola i Trawnik mógł się cieszyć ze względnego spokoju, co jednak było tylko krótkotrwałą ciszą przed najstraszniejszą burzą. To właśnie tu, będąc w Polsce, Franz został awansowany na kaprala i naczelnego pisarza kompanii dzięki swoim umiejętnościom organizacji biurowej, a także szybkiego pisania na maszynie. Wiązało się to z przywilejami. Między innymi mógł sam wybrać sobie broń, a nie nosić ciężki i nieporęczny karabin, z czego skrzętnie skorzystał, wybierając lekki rewolwer, który można było nosić za paskiem. Pracował również w budynku, który był ogrzewany, więc nawet w najgorszych warunkach dla całej kompanii on miał, jak przysłowiowo mówiąc, u Pana Boga za piecem. Najbardziej jednak cenił sobie możliwość organizacji pracy tak, aby sobota zawsze była wolna. dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku o trzeciej nad ranem wojska hitlerowskie przekroczyły granice i ruszyły na Związek Radziecki. Skończyła się przyjaźń i współpraca Hitlera ze Stalinem. W tym właśnie momencie Franz wiedział, że musi zrobić coś ważnego, a co odkładał już od dłuższego czasu. Całkowicie zaufać Bogu, zaufać na śmierć i życie, wyrzucając prawdziwą broń i zastępując ją drewnianą atrapą. W zamian za czekoladę i mydło miejscowy stolarz wyciął z drewna narysowany przez Franza kształt, po czym, gdy był już gotowy, w swoim biurze wystrugał z niego właściwą atrapę broni i pomalował ją pastą do butów na czarno. Nazajutrz odebrał od szewca kompanii zgrabną, skórzaną kaburę, do której wsunął potajemnie atrapę, a właściwy rewolwer pod osłoną nocy wyrzucił do pobliskiego stawu.
Od tego momentu, choć było to bardzo ryzykowne posunięcie, za które czekała Franza pewna śmierć przez rozstrzelanie, oddanie broni uznawane jest za akt zdrady ojczyzny. W kaburze nosił drewnianą atrapę, o czym nie wiedział nikt. trzydziestego czerwca padł rozkaz dla saperów, aby wkroczyć na terytorium Związku Radzieckiego. Przyszedł piątek i powoli nadchodził pierwszy szabat na froncie wschodnim w całkowicie nowych warunkach. Franz obawiał się, ale jednocześnie nieustannie modlił się do Boga, aby dał mu jakąś pomoc w tej sprawie. I tak tydzień po tygodniu pomoc zawsze przychodziła. Czy to zarządzenie kapitana, że ludzie są zmęczeni, wobec czego padł rozkaz odpoczynku w sobotę, czy to deszcz tak ulewny, że kompania ugrzęzła w błocie i nie mogła posuwać się naprzód. Zawsze coś pomagało Francowi w zachowywaniu wierności Bogu. Opatrzność czuwała nad Francem. Tymczasem wraz z postępem walk narastał opór Armii Czerwonej. Pewnej soboty saperzy zostali otoczeni przez Sowietów i porucznik Gutschalk wezwał wszystkich do obrony. Tego dnia Franz dostał rozkaz, aby razem z innym żołnierzem udał się do pobliskiej opuszczonej mleczarni i by stamtąd bronili pozycji kompanii. Franz odmówił wykonania rozkazu z uwagi na to, że był szabat, święty dzień. Rozwścieczony porucznik ostatkiem sił doprowadził do odparcia ataku sowieckich dywizji, po czym sporządził notatkę do dowództwa o incydencie z udziałem Franza i zarekomendował, aby, gdy skończy się wojna, postawić Franza Hasela przed sądem wojskowym za odmowę wypełnienia rozkazu wyższego rangą oficera. Na tym etapie wojny Frankfurt był już pod ciągłym bombardowaniem aliantów. Mimo to pewnego wieczora, zupełnie niespodziewanie, w progu drzwi mieszkania Haselów pojawił się Franz, który, jak się okazało, dostał trzy tygodnie urlopu, z czego jeden tydzień zajęła mu podróż do rodziny. Spędzali wspólnie każdą możliwą chwilę, ciesząc się sobą. A Franz chciał przez ten krótki czas pomóc Helen w sprawach zaopatrzenia domu i opieki nad dziećmi. Chwile te miały jednak szybko dobiec końca. Franz bowiem musiał wracać na front. Pewnego deszczowego poranka około godziny ósmej sierżant Erich wraz z innymi oficerami zasiedli w kwaterze Franza, by tam grać w karty. Franz, wykorzystując odpowiedni moment, skierował rozmowę na temat proroctwa z drugiego rozdziału Księgi Daniela i oświadczył, że Hitler nie zjednoczy świata, nie wygra wojny i nie stworzy mocarstwa na miarę starożytnych królestw jak Babilon, Grecja czy Rzym, gdyż temu przeczy Biblia i jej opis proroczy czasów ostatecznych. Ta interesująca rozmowa trwała jeszcze przez cztery godziny.
Tymczasem pewnego dnia kapitan Mekus wezwał do siebie Franza i oznajmił, że dawno nie miał już przepustki, wobec czego ponownie otrzymuje trzy tygodnie urlopu. Franz bardzo ucieszył się tą wiadomością i od razu wyruszył do domu. Losy walk były nie do przewidzenia. Transporty zaopatrzenia, zarówno drogowego, jak i kolejowego, jeździły tam, gdzie pozwalał na to stan nawierzchni, a to zmieniało się z dnia na dzień. W końcu jednak Franz dotarł do Frankfurtu, gdzie przybył pierwszego dnia świąt Bożego Narodzenia. Frankfurt był już wtedy strasznie zniszczonym bombardowaniami miastem. Jednakże kamienica, w której było mieszkanie Haselów, stała nietknięta i Franz już wkrótce mógł przywitać się ze swoją rodziną i oddać Bogu cześć za jego prowadzenie i ochronę. Spędzili czas świąt lecząc rany rozstania i upajając się sobą. Wiele historii trzeba było opowiedzieć i wiele wysłuchać. To było jak lekarstwo na skołataną duszę przed ponownym wyjazdem na front. Czas przepustki Franza skończył się zbyt szybko. Musiał wracać do swojej kompanii. Warunki drogi na front wschodni w międzyczasie pogorszyły się na tyle, że powrót zajął mu trzy miesiące. Podczas tej podróży spotkał dwóch swoich dobrych znajomych, Williego i Karla. Po czasie, gdy dotarli do miasta Dżankoj na Krymie, spotkali porucznika Gottschalka i wspólnie dołączyli do sześćset dziewięćdziesiątej dziewiątej kompanii stacjonującej wtedy w Symferopolu. Kilka dni później Franz z polecenia kapitana Miekusa zjawił się u niego w kwaterze. Ku swemu zdziwieniu stwierdził, że byli tam również porucznik Gottschalk oraz sierżant Erich. Kapitan zadał mu kilka niespodziewanych pytań odnośnie fragmentu dziesięciu przykazań, a potem poprosił o wyjaśnienie terminu Jezioro Ognia. Zdumiony Franz powoli wyjaśniał na podstawie Biblii odpowiednie kwestie. Przytoczył również znaczenie posągu z drugiego rozdziału Księgi Daniela. Kapitan, który w cywilu był akademickim wykładowcą historii, uważnie słuchał tego, co mówi Franz i ze zdumieniem stwierdził, że wszystko się zgadza z zapisami historycznymi. Kapitan zapytał jeszcze o znaczenie stóp owego posągu. I po wyjaśnieniu przez Franza tej kwestii kapitan sam doszedł do wniosku, że w takim razie Hitler nie może wojny wygrać i zjednoczyć Europy pod panowaniem tysiącletniej Trzeciej Rzeszy, co było nie lada stwierdzeniem w tamtym czasie. Kapitan na własnej skórze przekonał się o autentyczności proroctw biblijnych i poznał zapowiadaną przez Słowo Boże przyszłość.
Kapitan był pod tak ogromnym wrażeniem tego, co usłyszał, że poprosił Franza, by pożyczył mu Biblię, co ogromnie uradowało Franza. Tydzień później kapitan Miekus, oddając Biblię Francowi, ściszonym głosem poinformował go, że od teraz chce, aby trzecia część pojazdów kompanii pozostawała nieużywana, a zaoszczędzone w ten sposób paliwo ma przechować w beczkach, by w krytycznej sytuacji mogło posłużyć bezpiecznemu wydostaniu się z matni frontu i dać szansę powrotu do domu. Był to ściśle poufny i tajny sekret, tylko między kapitanem a Francem. Z nadejściem zimy przyszedł długo wyczekiwany rozkaz odwrotu Wehrmachtu. Radzieckie bombardowania trwały w najlepsze i niemieckie siły były dziesiątkowane. Od tej pory żyli w ciągłym niebezpieczeństwie. W panice pośpiesznie kontynuowali odwrót dniem i nocą, aby jak najdalej i jak najszybciej, cofając się, przekroczyć granicę Rumunii. Tam, w mieście Brailam, nareszcie nieco odpoczęli, po czym dalej skierowali się w głąb Karpat. Osiemnastego dnia po przekroczeniu granicy dotarli do Budapesztu, gdzie przyjęto ich przychylnie, a samo miasto też nie poniosło takich zniszczeń jak inne na wschodzie. Kapitan Miekus zarządził, że będą dalej kontynuowali odwrót, poruszając się jedynie ciężarówkami. Wozy z końmi oddali towarzyszom z innych jednostek, które musiały porzucić swoje pojazdy z uwagi na brak paliwa. Ale sześćset dziewięćdziesiąta dziewiąta kompania dzięki oszczędzanemu od wielu miesięcy paliwu mogła pokonywać całą trasę bez problemu. W tym samym czasie Franz już od wielu miesięcy, po kryjomu, słuchał radia nieprzyjaciela, gdyż wiedział, że jest to jedyne źródło wiarygodnych informacji na temat sytuacji na wojnie. pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku stacja nadała informację o tym, że Hitler popełnił samobójstwo, a ósmego maja o tym, że Niemcy skapitulowały. Kapitan Miekus zebrał swoich żołnierzy i potwierdził, że informacja o kapitulacji Niemiec jest oficjalna oraz o tym, że wróg obwieścił na mocy podpisanego traktatu, że wszyscy żołnierze, którzy do godziny jedenastej dnia następnego przekroczą rzekę Enns, zostaną wzięci do niewoli przez Amerykanów. Była to jedyna szansa na przeżycie. Po sowieckiej stronie czekały ich łagry, obozy i śmierć. Od tej pory każdy żołnierz działał samodzielnie.
Jednakże Franz, Willi, Karl i sierżant Erich postanowili trzymać się razem. Plan był prosty. Wszelkimi sposobami jak najprędzej przedostać się na drugi brzeg rzeki Enns, byle trafić do strefy wojsk Amerykanów. Wstali wcześnie rano i wyruszyli ciężarówką w drogę przez Alpy. Czas ich gonił, ale zdążyli pojawić się w wyznaczonym miejscu i o godzinie dziesiątej trzydzieści przejeżdżali już przez most na rzece Enns. Była to prawdziwie godzina ich nowego życia. Amerykanie rozkazali im pozbyć się broni oraz amunicji. Wtedy Willi, Karl i sierżant Erich po raz pierwszy zobaczyli, że w kaburze Franza znajdowała się drewniana atrapa. Byli w szoku. Franz wyjaśnił im, że wykonał atrapę jeszcze kiedy byli w Polsce, a prawdziwej broni pozbył się, aby nie mieć okazji nikogo zabić. Po kontroli i zdaniu broni oraz amunicji amerykański żołnierz polecił im, aby ruszyli dalej, gdzie mogli się zatrzymać. Na drugi dzień, tuż przed tym, gdy skończyło im się paliwo, dotarli do obozu, w którym przebywało już sto czterdzieści tysięcy niemieckich jeńców wojennych. Dla nich wojna już się skończyła i byli bezpieczni. Teraz znajdowali się w rękach Amerykanów, a tak niewiele brakowało, by stali się ofiarami Sowietów. Franz zgodnie ze zwyczajem dziękował w modlitwie Bogu za jego opiekę i obiecywał, że nigdy nie zapomni Bożej dobroci. Jako oddział saperów byli najdalej wysunięci na wschód. Przebyli więc najdłuższą drogę, a jednak osiągnęli cel. Tydzień później, po kolacji, Franz spakował swoje rzeczy, aby być gotowym na wyjście z obozu jenieckiego, gdyż pojawiła się taka opcja dla każdego żołnierza pochodzącego z Frankfurtu. Franz z towarzyszami miał do przebycia siedem kilometrów do wyznaczonego punktu zbornego. Dwadzieścia cztery godziny później byli już na przedmieściach Frankfurtu. Był dwudziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku i Franz był wolny. Z pierwotnego składu kompanii saperów, w której na początku było tysiąc dwieście żołnierzy, przy życiu pozostało jedynie siedmiu, a z nich tylko trzech nie było rannych. Jednym z nich był właśnie Franz Hasel, człowiek z drewnianym pistoletem. Po tym, jak Franz dowiedział się od sąsiadki, że Helen wraz z dziećmi przebywa w miejscowości Eschenrod, z uwagi na prześladowanie ze strony partii nazistowskiej, udał się tam, aby odnaleźć swoją rodzinę.
Po sześćdziesięciokilometrowej pieszej podróży Franz spotkał się ze swoją rodziną pod domem państwa Straub. Po sześciu latach rozłąki nareszcie byli razem. Przeżyli koszmar wojny z Bożą pomocą.
Historia Franza Hasela to gotowy scenariusz na hollywoodzki pewniak do Oscara. Jest to bohater godny roli Desmonda Dossa, którego na ekrany kin wprowadził Mel Gibson w filmie Przełęcz Ocalonych. Historia Franza jest wyjątkowym świadectwem wierności i praworządności, świadectwem niezachwianej wiary w Boga i lojalności wobec wyznawanych zasad. To historia niezłomnego hartu ducha. To historia bohatera wszechczasów. Dlaczego nasz główny bohater postanowił być wiernym Bogu i temu, w co wierzył? Być wiernym pomimo sprzeciwu, pogardy i nieustannego zagrożenia życia. Przyjrzymy się kilku aspektom jego postawy z perspektywy biblijnej. W trakcie drugiej wojny światowej być w wojsku niemieckim na froncie wschodnim w bitwie o Stalingrad to jakby być w piekle. To pewna śmierć. A świadomie zrezygnować z broni, żeby zachować Boże przykazanie nie zabijaj, to jakby popełnić samobójstwo. A tak właśnie postąpił Franz Hasel. Piąte przykazanie, nie zabijaj, to coś o wiele więcej niż tylko jedynie zakaz. To pełna troska o życie, wszelkie życie. I taką postawę przejawiał Franz. Prawo dziesięciu przykazań jako odwieczne prawo Boga nie może ulec zmianie, ani tym bardziej zostać unieważnione. I tego trzymał się nasz bohater. Każde przykazanie Boga powinno być zachowywane zgodnie z jego treścią i duchem, nawet w tak niesprzyjających warunkach jak wojna na froncie wschodnim. Franz wiedział, że odbieranie ludzkiego życia stoi bezpośrednio w sprzeczności z przykazaniem nie zabijaj. Owo przykazanie ma na celu ochronę przede wszystkim życia ludzkiego i to w różnych jego obszarach: duchowym, psychicznym, emocjonalnym i fizycznym. W każdym z tych obszarów można zabić człowieka. Wynika to również z nauczania Jezusa, które obejmuje postawę serca człowieka, a nie tylko jego widzialne czyny. Jeśli w swoim sercu pielęgnujemy nienawiść czy chęć zemsty, zdecydowanie łatwiej jest nam urzeczywistnić wrogie zamiary. Zemsta może posiadać uzasadnione podłoże, jakim jest pragnienie sprawiedliwości.
Co jednak nie zmienia faktu, że grzech pozostaje grzechem bez względu na motywy i okoliczności, w jakich został popełniony. Życie człowieka należy do Boga, gdyż tylko On jest jego dawcą. To prawda, możemy mieć dylemat, w jaki sposób postąpić w sytuacji wojny, kiedy chcemy bronić się przed agresorem. Jednak po odpowiedź każdy w modlitwie powinien indywidualnie przyjść do Boga, który bada nasze serca i intencje. Każdy musi to rozsądzić we własnym sumieniu, poddając się biblijnym zasadom. W podjęciu decyzji warto kierować się nie tyle ideami narodu lub danej społeczności, co refleksją nad tym, co ja mogę zrobić w danej sytuacji, aby nie ulec pokusie zabójstwa, pomimo ekstremalnych sytuacji. Właśnie tą drogą postanowił pójść Franz. Dlatego w Lublinie wyrzucił swoją prawdziwą broń i zastąpił ją drewnianą atrapą. Nie kusił losu, chcąc wypełnić prawo nie zabijaj. A teraz kolejne przykazanie dekalogu. Nakaz święcenia dnia odpoczynku. Każde prawo Boga powinno być zachowywane zgodnie z jego treścią i duchem, nawet w tak niesprzyjających warunkach jak wojna na wschodnim froncie. Chodzi o sobotę, którą Franz tak wiernie zachowywał zgodnie z nakazem Biblii. Bóg powiedział o tym dniu. Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić. Sześć dni będziesz pracował i wykonywał wszelką swoją pracę, ale siódmego dnia jest szabat Pana Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy. Wniosek, jaki z tego płynie, jest taki. Skoro dzisiaj prawo Boże jest nadal aktualne w przykazaniu nie zabijaj, to jest i aktualne w przykazaniu o odpoczynku w siódmym dniu. W tym również przykazanie nakazujące pamiętać o szabacie, choć wydaje się, że wielu chrześcijan właśnie o nim zapomniało. Bóg jest naszym Stworzycielem i pragnie, abyśmy siódmego dnia skupili się w szczególności na więzi z Nim i przerwali swój cotygodniowy kierat. Biblia podaje, że ta sama siła, która powołała nasz świat do istnienia, może na nowo stworzyć nasze serca i odnowić nasz umysł, abyśmy potrafili rozpoznać Bożą wolę i zastosować ją w swoim życiu. W ten sposób szabat staje się dla nas nie tylko pamiątką stworzenia, ale również uświęcenia, czyli odrodzenia się z grzechu i ostatecznego zbawienia w Jezusie. Według biblijnej rachuby czasu powinien być on obchodzony od zachodu słońca w piątek do zachodu słońca w sobotę. Jest to święty czas, w którym możemy szczególnie skoncentrować się na Bogu i służbie dla drugiego człowieka, podążając za przykładem, jaki pozostawił nam Jezus.
Kolejny wątek związany z historią Franza Hasela dotyczył pokarmu. Rozumiał on, że ciało dla chrześcijanina jest świątynią Ducha Bożego. Dlatego nie chciał spożywać pokarmów, które Bóg uznał za nieczyste, a do takich zalicza się wieprzowina, którą podawano do jedzenia w armii. W Biblii czytamy: Albo czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga, i że nie należycie też do siebie samych? Drogoście bowiem kupieni. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. Bóg nadał prawa rządzące naszym organizmem i jego funkcjonowanie często zależy od naszego posłuszeństwa tym prawom. Jest to jeden z obszarów naszego życia, przez który możemy wysławiać Boga, a którego zalecenia są przejawem Jego troski o nasze zdrowie i życie. Pierwotnie, zanim grzech pojawił się na naszym świecie, pokarm dla ludzi był bezmięsny, składał się tylko z roślin. Jednak po upadku człowieka i po potopie Bóg dopuścił spożywanie mięsa, jednakże ograniczając je do pokarmów tak zwanych czystych biblijnie. Szczegółowo zostało to opisane w Biblii w Księdze Kapłańskiej. Nie ma żadnych biblijnych podstaw, aby sądzić, iż podział na pokarmy czyste i nieczyste nie obowiązuje już chrześcijan. Bóg zaprojektował nasze ciała, by działały w określony sposób, a następnie odkupił je na krzyżu. I chociażby z uwagi na dzieło Chrystusa warto się zastanowić, czy nasz sposób odżywiania się, jak i ogólnego dbania o nasze zdrowie jest właściwy, sprzyjający zdrowiu. Bo może się okazać, że nasz styl życia będzie przekroczeniem wspomnianego wcześniej przykazania nie zabijaj. Możemy zabijać siebie i niszczyć swoje życie i zdrowie przez nasze zaniedbania. Franz chciał być wierny temu przekonaniu, pomimo że spotykały go z tego powodu represje. Jednak wyżej cenił on Boże Słowo niż ludzkie nakazy. W Słowie Bożym jest ukazane coś więcej niż zasady właściwego postępowania. Ono wskazuje przede wszystkim na sposób, w jaki możemy poznać Jezusa oraz przekonać się, w jakim kierunku On chce nas prowadzić. I choć możemy nie rozumieć szczegółów tej drogi, różnych okoliczności naszego życia, to jednak przez wiarę opartą o Pismo Święte doświadczymy Bożej opieki i zyskamy siłę do przezwyciężenia czekających nas wyzwań. Tego właśnie doświadczył Franz wraz ze swoją rodziną. Posiadał głęboką więź z Bogiem, która uzdolniła go do posłuszeństwa prawu Bożemu, wbrew niesprzyjającemu środowisku armii i samej wojny.
Jego postawa niesie również ważne i aktualne przesłanie dla nas. Mianowicie, abyśmy każdego dnia pielęgnowali osobistą relację z Bogiem poprzez praktykowanie tego, co jest wolą Bożą objawioną na kartach Biblii i nie poddawali się zniechęceniu, ale ufali Bogu, bowiem nigdy nie wiemy, w jaki sposób Boże błogosławieństwo będzie torowało nam drogę w różnych przeciwnościach losu. Ale możemy być pewni, że Bóg troszczy się o drogę sprawiedliwego. Zaufaj Bogu jak Franz Hasel. Zacznij już dzisiaj. Nie zmarnuj życia. Żyj od dziś z Jezusem.